Witajcie moi drodzy. Pogoda w Poznaniu nas rozpieszcza, więc uważam, że jest to dobry moment, by jeszcze pozostać nadal w klimatach świeżych, nadal w klimatach budżetowych, nadal w klimatach y, produktów częściowo y, z, zza zachodniej granicy. Także dopijam yerbkę i możemy zacząć kręcić film. Słuchajcie, dzisiaj dla Was przygotowałem produkt, tak naprawdę z jednej strony też od którego zaczynałem swoją przygodę. Jest to y, druga tubka, którą, którą dzisiaj z Wami zacznę, którą y, za każdym razem, gdy używałem, to golenie to było coś fantastycznego i myślę, że dzisiaj będzie, będzie tak samo, nie inaczej mowa o Palmolive Men Classic. Jak wiecie, y, na, na rynku niemieckim mamy dostępny sztyft, coraz mniej, bo podobno zakończono jego produkcję, lecz jest on jeszcze dostępny, ale za to tego, tego nie zabraknie na półkach. Również w sklepach, w sklepach z artykułami niemieckimi tego jest po prostu pełne półki, kosztuje to grosze, jakieś osiem złotych za to zapłaciłem w niemieckim, w niemieckim sklepie, także nie jest to z niemiecką chemią, o, w tym sensie. Nie w niemieckim sklepie, a ze sklepie z niemiecką chemią, z kawami, z proszkami, wiecie o czym mówię. Także dzisiaj ode mnie taki oto Palmolive Men Classic with Palm Extract. Krem do golenia. Do golenia użyję również maszynki, która w mojej ocenie jest swoistym drogowskazem wśród początkujących, wśród tych, którzy by chcieli zachwycić się tradycyjnym goleniem, to jest to ta maszyna. Naprawdę, kiedy bym jej nie wziął, została mi polecona również przez jednego z, z użytkowników forum i naprawdę zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Jest to King C Gillette i tym się dzisiaj będę golił. Bardzo niebezpieczna maszyna. Dlaczego? Bo wciąga, bo wciąga <laughs> tak, że po prostu człowiek nie ma ochoty na nic innego i potem stoi, no nie, no biorę King C i golę się, także, także uważajcie, jak już kupicie tą maszynę, to, to zostaniecie z nią na dłużej. Również niewygórowana cena w, tam w okolicach siedemdziesięciu złotych, czyli wszystko w granicach, czy to Mühle R osiemdziesiąt dziewięć, czy Edwina Jaggera D osiemdziesiąt dziewięć, a jest według mnie ciut agresywniejsza, ciut bardziej skuteczna niż, e, niż wymienione przeze mnie przed chwilą maszynki. Do, e, do golenia użyję żyletek Titan od Dorco z Wietn-, znaczy z Kore-, z, z, niby z Korei, ale wyprodukowano we Wietnamie. I Ostatnim szturmem po goleniu woda, która szturmem wdarła się w, we włoskie fora, która, która po prostu robi takie zamieszanie, że gdy trafiłem ją w Aldiku, no wziąłem. Wziąłem, choć, choć mówię, no kurczę, no sprawdzę, sprawdzę co to jest. Nie miałem. Najnowszy wypust Nivea Men, czyli Fresh Kick. Bardzo, bardzo ciekawie. Włosi, Włosi są wręcz zachwyceni tym, tym, tą wodą po goleniu. Twierdzą, że to jedna z fajniejszych, jaka im się przytrafiła z Niwejki, więc, więc czemu nie? Mi Niwejka za każdym razem bardzo, bardzo fajnie przypasowywała, czy to była Nivea Deep, którą mam, czy Nivea dwufazowa, którą pamiętacie, która rozłożyła mnie również na, na łopatki. I tutaj dzisiaj do golenia użyję, użyję mojego pędzla Semogu, który już się moczy, model tysiąc trzysta pięć wersja premium. Także moczy się już w kubku od jakichś dwudziestu minut w ciepłej, w ciepłej, lecz nie gorącej wodzie i zawsze zamoczona do wysokości włosia, pamiętajcie. Także nie pozostaje mi nic, jak tylko zwilżyć twarz i wziąć się do golenia. Także myślę, że uważam też, że, że te produkty, których dzisiaj używam, to naprawdę są, są produkty, które, które będę mógł z całą odpowiedzialnością polecić początkującym i myślę, że naprawdę będą z nich zadowoleni. Oczywiście pędzel to jest mój osobisty wybór. Z pędzli naprawdę, czy wybierzecie syntetyka, wiadomo, musicie dobrać pod siebie. Ja naprawdę znalazłem, znalazłem swoją pędzlową mekkę w, w pędzlach Semoga i muszę się przyznać bez bicia, zwariowałem po raz kolejny i zło-, zamówienie zostało złożone, więc, więc już niedługo mały unboxing przed nami. I tak, zobaczcie, tak prezentuje się tubka Palmolive'a, nowa, świeża, nieużywana. Mamy tutaj, mamy tutaj, że jest z koncernu Colgate Palmolive sto mililitrów, także pozwólcie, że położę kartonik tutaj. Bardzo porządna nakrętka, która nam się za Chiny Ludowe nie, nie przekręci. Pędzelek, zobaczcie, zmoczony, daje dosłownie taką dżdżownicę.
I już zakręcam, możemy całkiem spokojnie zakręcić <laughs> i się nie obawiać, że coś nam tutaj się złego, złego przydarzy. I już. Zapach bardzo przyjemny, powiedziałbym po brytyjsku, po angielsku clean and fresh. Jest to taki rodzaj z ekstraktem palmowym, choć w składzie mamy olej kokosowy, co nadaje na pewno. Co jest fajną cechą tego produktu, tego kremiku? Słuchajcie, bardzo duża odporność na, na wodę. Tutaj naprawdę możemy sobie nie żałować za każdym razem, jak go używałem. Zobaczcie, piana powstaje praktycznie natychmiast. Więc za cenę ośmiu złotych myślę, że poza chyba denimem, który według mnie jest najlepszym kremem do golenia, najładniej pachnącym i, i najfajniejszym takim stylowym, to Palmolive tutaj bije, bije wszelkie rekordy, jeśli chodzi o, o stosunek cena do jakości. Naprawdę lepszego budżetowca szukać ze świecą. Pamiętacie, w jednym z odcinków pokazywałem Wam Palmolive wersję Sensitive, która również jest bardzo, bardzo fajnym kremem, którą troszeczkę ciężej dostać, bo jest to, ja ją dostałem dosłownie przez przypadek, a, a to, a ten krem tak naprawdę to jest krem, który leży na półkach chyba w każdym Niemiec, w każdym sklepie z niemiecką chemią.
I znowu końcówki za każdym razem zamoczę. Jak zwykle do nosa <laughs> musi się naładować piany. Bez tego golenie się nie obędzie. Zobaczcie, piana, powiedziałbym, wzorowa. Jeśli chodzi o produkt budżetowy, tutaj naprawdę nie ma co więcej wymagać. Myślę, że Palmolive tutaj kładzie konkurencję w każdym, w każdym calu, bo cena i jakość, zapach jest w miarę ok, pasuje tak naprawdę do wszystkich takich świeżych budżetowców, więc tutaj damy jeszcze odrobinkę wody. Jeśli chodzi o zapach, to jest on bardziej, sztyft Palmolive'a jest bardziej mydlany, a, a tutaj mamy przewagę takiego, przewagę takiego jakby lekkiego cytrusa, jeśli można to tak nazwać.
Zobaczcie, ta piana się ciągnie, ona jest gęsta, śmietanowa, taka jak ma, taka jak ma być tutaj. Naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Zobaczcie, jak ona prezentuje się. Tutaj z Palmolive'em nigdy nie miałem problemu. Jeśli chodzi o wyrobienie piany, to zawsze zadziwia mnie ten krem. <laughs> Powiem szczerze, że, że można zrobić taki fajny, taki fajny, tani krem tak dobrze. Zobaczcie. Elegancko. Zobaczcie, jak to, jak to zbiera. Poślizg jest bardzo dobry, uważam.
A dwa, ten krem myślę, że mogę polecić wszystkim tym, którzy uczą się wyrabiania piany. Tutaj mamy naprawdę sporą próbkę, sporą tubkę i możemy, że tak powiem, z Palmolive'em dążyć do konsystencji idealnej. Zobaczcie, ile tej piany się za uchem schowało. To jest po prostu świetnie. Tworzy się oczywiście taka po, po ochrona, yy, powłoka ochronna na twarzy tutaj. Zobaczcie, ta piana się ciągnie, świeci. Tutaj mogę spokojnie w moim rankingu kremów do golenia umieścić, umieścić tylko ze względu na, na preferencje zapachowe na drugim miejscu, bo na pierwszym jest zdecydowanie denim, a drugie zajmuje ten kremik. Nie tworzę, wiecie, za każdym razem, nie jakoś nie, nie tworzę rankingów, by, by potem, by potem nie być chwytanym za słowo, lecz ten krem jako, jako krem do golenia w rankingu naprawdę u mnie zajmuje drugie miejsce, zaraz po denimie. Ponieważ swoją jakością, zobaczcie, wyciągnę to jeszcze to z tego, z tego troszkę z pędzla. Więc jeśli poszukujecie produktu taniego, dobrego, który będzie miał ponadprzeciętne właściwości i nie będzie kosztował dużo, to Palmolive Krem jest jednym z nich. A jeśli lubicie używać pędzli z dzika, to tysiąc trzysta pięć będzie dla Was idealnym wyborem. Dobrze, to przejście numer dwa.
A muszę przyznać, że ten wrzesień naprawdę nas rozpieszcza w Poznaniu. Cały weekend było, było gorąco wręcz. Dzisiaj od rana jest naprawdę ciepło, więc póki mam tą możliwość, to używam sobie takich, powiedzmy w cudzysłowie, świeżaków, zapachów. A potem jak już wejdziemy w te jesienne klimaty tak naprawdę, to, to już odwrotu nie będzie. Jak wiadomo, w uszach, w nosie <laughs> pełno, ale za to skóra w świetnej kondycji po goleniu. Tutaj dla osób wszystkich tych, tak jak ja, którzy mają problemy z suchą skórą, problemy ze, z jakimiś podrażnieniami, to naprawdę ten kremik zapewni Wam, zapewni Wam naprawdę fajne golenie za nieduże pieniądze przede wszystkim, no bo dzisiaj takie budżetowe bardziej. Wytrzemy pędzel.
I już pędzel pójdzie na stojak. Zobaczcie, kilka ruchów na ręczniku i pędzelek pójdzie oczywiście na stojak w ten sposób do dołu, by sobie sechł. <laughs> Skóra naprawdę w bardzo dobrej kondycji, więc jeśli mogę Wam polecić jakiś krem do golenia, no to z pełną odpowiedzialnością Palmolive Men Classic możecie brać w ciemno, nie zawiedziecie się. <laughs> Dobrze, przejdźmy tymczasem do, do Nivea Men, nowej, nowej linii Nivea Fresh Kick. Ja swoją znalazłem w Aldiku, także gdzieś tutaj jest skład. Także mam nadzieję, że go dobrze uchwycę. Co nam, co nam Nivea tutaj mówi o tym? Nivea Men Fresh Kick, woda po goleniu, nowa formuła z miętą i wodą kaktusową. Natychmiastowo odświeża skórę po goleniu i, i nawilża ją przez dwadzieścia cztery godziny. Także spodziewam się naprawdę kop- świeżego kopniaka. Tak się prezentuje woda. Włosi zachwyceni. Każdy, kto tam tego używa, to opisy, opisy wręcz. Zobaczcie, takie akwarium się tworzy. Inny korek niż zawsze mi się udawało dostać. Taki tylko na pół obrotu, dosyć gruby. Z kryzą oczywiście. Woda, widzimy, lekko taka zawiesinowata, więc spodziewam się dosyć tłustego filmu po, e, po, po wszystkim. I cóż, zobaczcie, leci nam naprawdę po kropelce. Cena takiego, e, takiej, takiej niwejki to, to dwadzieścia złotych. W Aldiku była promocja. Bardzo podobne, bardzo podobna zapachem do właśnie do tego Palmolive'a. <laughs> Bym, bym zgrzeszył, jakbym, jakbym powiedział inaczej. Naprawdę bardzo, bardzo odświeżająca. Yy, chłodzi, chłodzi bardzo, bardzo chłodzi. <laughs> Powiedziałbym naprawdę. Do, do jakiej wody jeszcze podobna? Wiecie co? Do Celli Aloe Vera. To, to jest naprawdę Świeżo, lekko cytrusowo, lekko cytrusowo, lekko limonkowo. O, ono jest takie, taka limonkowa ta woda. Taka również czysta, świeża, taka odświeżająca i przede wszystkim y, tutaj mamy y, odświeżenie, słuchajcie, jak w Proraso zielonym. To tutaj to chłodzenie jest właśnie takie jak w wodzie, jak w wodzie Proraso, czyli, y, czyli Nivea również widać, że śledzi rynek, więc tutaj mamy takie połączenie, choć nie pachnie jak Proraso, bo Proraso to samo dla siebie zielone pachnie. Fajny zestaw, niedrogi, a można się naprawdę super ogolić. Słuchajcie, jest lekko, jest lekko klejąco, ale to myślę, że to się wszystko za chwilę wchłonie. Na razie czuję ten chłód taki naprawdę, naprawdę na upały, na, na takie gorące pogody, jakie teraz mamy, mamy w Poznaniu, a z tego co widziałem o poranku dzisiaj, dzisiaj u mnie za oknem było osiemnaście stopni, więc to się rzadko zdarza. No to naprawdę Fresh Kick jeszcze będzie używany. Dobrze, dziękuję Wam za dzisiejszą, za dzisiejszą obecność u mnie w łazience. Życzę Wam przyjemnego tygodnia, udanych goleń i widzimy się klasycznie w kolejnym goleniu. Cześć!